Dzień dobry, cześć, cześć. Wpadam do Was z filmikiem pod tytułem, od razu przejdę do meritum dzisiaj, pod tytułem jakie on, ona ma zamiary wobec Ciebie w miesiącu marcu. Tak sobie myślę, że jeszcze machniemy na marzec, bo jeszcze parę dni marca zostało. Czy tutaj widać? Bo ja jestem troszeczkę zakręcona dzisiaj. Zapracowana, zakręcona, szkoła dziecka, zaraz klient indywidualny w domu, osobiście, więc musiałam make-up zrobić i się przygotować. Jakoś tak z szacunku do klienta lubię być zawsze odstawiona, tak jak tylko daję radę. Także sprawdzimy sobie te zamiary, bo te zamiary tych mężczyzn rzeczywiście wiele razy bywają bardzo pokrętne. Kobiet zapewne też, więc jeżeli tutaj jesteście mężczyźni, to odwrócicie sobie energię i z góry przepraszam, nie chcę Was niczym urazić, ale dobrze wiecie, że jesteście mistrzami manipulacji i kombinacji, także proszę panów, żeby się tutaj nie urażali, nie obrażali, tylko brali na klatę swój charakter, swoje tendencje. A Wam, dziewczyny, ile będę mogła, to zawsze pomogę. Mężczyznom też i również w sesjach prywatnych, na które serdecznie zapraszam. Kontakt do mnie jest umieszczony pod filmikiem i również w informacjach. Tam sobie możecie napisać do mnie i dalej się dowiecie wszystkiego co i jak. Ja Wam dziękuję oczywiście za zaufanie w sesjach indywidualnych, bo te, jak wiadomo, są magiczne i cudowne tak naprawdę i wspaniałe kobiety do mnie dzwonią, piszą, cudowne. Naprawdę jestem pod mega wrażeniem poziomem kobiet, jakie mają i które mają złamane też serca, tak? Przez tych, nie będę się wyrażać, przez tych gadów. Także dziękuję za również bardzo rozwijające mnie kontakty. I oczywiście, jeżeli podobają się filmiki, zachęcam do pozostawienia lajka pod filmikiem, subskrypcji i zostania na zaczarowanej herbatce w moim towarzystwie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli tak się stanie. Ja mam na imię Beatrycze, jestem psychoterapeutką metafizyczną, zajmuję się Twoją duszą, jestem też leśną wiedźmą, pomagam w różnych kłopotach, różnych ciężkich, bardziej ciężkich, mniej ciężkich sytuacjach. Pomagam swoim światłem, wiedzą, doświadczeniem, sobą, swoją osobą i tarotem oczywiście też. Także trzy grupy kart do wyboru. Zastanów się, które karty lub który kamień przyciąga Twoją uwagę. Tu mamy The Elemental Wisdom Tarot i w podpowiedzi jest fluoryt. The Witch's Tarot, w podpowiedzi jest kwarc różowy. I Arcanum Tarot, w podpowiedzi jest celestyn. Także pomyśl przez chwilkę, I co? Lecimy, kochani, lecimy w moją magiczną przestrzeń, w której bardzo się cieszę, że jesteś i bierzesz udział. A teraz już pomyśl sobie o partnerze, partnerce, o człowieku, co do którego nie jesteś jednak pewien, pewna, bo inaczej nie szukałabyś, nie szukałbyś kontaktu z wróżkami, z ezoterykami, a przede wszystkim z wróżbami i z kartami. Także, bo jeżeli jesteśmy pewni, tak, co mężczyzna, partner czuje, co my czujemy, jak przebiega relacja, nie musimy zadawać takich pytań, prawda? Także jestem tu, żeby Wam jednak mimo wszystko pomóc, rozwiać jakieś wątpliwości, bo jeżeli wiemy, jakie ma zamiary, czy podejrzewamy, że wiemy, czy prognozujemy, jakie ma te zamiary, możemy się na coś zawsze przygotować i mieć jakiś taki, wydaje mi się, bardziej psychiczny spokój, mimo wszystko. Także przypomnij sobie tę osobę, poczuj jego, jej zamiary. Na miesiąc marzec to robimy, mówiłam już. Mówiłam, że jestem zakręcona, tak? Jak lody z automatu. Lody. Ja jestem dzisiaj teraz na poście, więc lody mi się marzą. Ale o Jezus, lody, prawdziwe lody. Lody dla ochłody. Dobra, nie brnę, bo zabrnę za daleko. <laughs> Okej, na miesiąc marzec, na te ostatnie dni marca. Zobaczmy tych gadów i gadziny. Co oni tam zamierzają względem Was. Fluorycie, to jest czytanie dla Ciebie. Jakie są jego, jej zamiary względem Ciebie jeszcze w miesiącu marcu? Jego, jej zamiary względem Ciebie w miesiącu marcu. Nawet jeżeli tutaj ta osoba, czy Wy, nie wiem, ciężko coś przechodzicie, macie jakiś ciężki, nie wiem, etap tej relacji, czy nawet ta relacja się skończyła, czy ktoś tu odszedł, czy jesteście na przykład powiązani pracą czy biznesem i spotykacie się gdzieś w pracy. Obojgu Wam, mam wrażenie, jest bardzo ciężko. Tęsknicie za sobą, tutaj ta osoba wspomina Cię, myśli o Tobie, ona już powoli, szczerze powiedziawszy, to z tej tęsknoty nie może wyrobić. Także myślę, że w zamiarze będzie miała powrót. Nawet jeżeli ten powrót jeszcze jest taki trochę mglisty, taki trochę nie do końca.
Tak, nawet jeżeli ten powrót jest trochę mglisty, to ta osoba będzie chciała wrócić. No tutaj się wydarzyło coś nadspodziewanie, jakoś szybko być może. Później utknęło w martwym punkcie, bym powiedziała. Zrujnowało komuś psychikę. Nie wiem, czy tobie, czy jemu, czy po prostu wam obojgu, bo jednak jest energia 10 mieczy. Nie wiem, czy widać. Jest energia też 10 mieczy, a więc jest to energia też smutku, przybicia, ale też jakiegoś zakończenia. Tylko to i jest wieża, tak? Energia wieży, więc też tak naprawdę tutaj w tej relacji mam wrażenie, że albo już iluzje spadły komuś z oczu, albo te iluzje za chwilę komuś spadną z oczu. Coś tu się musi rozpierniczyć, żeby na tym móc zbudować coś nowego. Bo mam wrażenie, że jest tutaj szansa, że ta osoba do Ciebie wróci i że wyzwoli się nowa energia. Ale oczywiście, patrząc po tych kartach, może też być odwrotnie, że ta osoba lub Ty próbujesz się z tej relacji wyzwolić i żadnego powrotu tutaj nie będzie. Także odwróć sobie energię, co jest bliższe Tobie, poczuj intuicyjnie, dlatego że karty Tarot, my też je odbieramy i mamy odbierać intuicyjnie, także posłuchaj swojej intuicji. Czy rzeczywiście bardziej czujesz, że on chce wrócić, czy snujesz tylko sobie iluzję na ten temat i marzysz o tym, żeby wrócił? Bo coś tu rzeczywiście lub w zamiarze on, ona będzie miała coś ochotę ci, nie wiem, powiedzieć, wygarnąć. Uważaj, bo może ci tutaj rozpieprzyć trochę życie. Także uważaj na tę osóbkę. A jeżeli chcesz wiedzieć więcej, pisz. Pisz i dzwoń do mnie. To była grupa numer 1, fluoryt. Grupa numer 2 to będzie kwarc różowy i Witch's Tarot. Jego, jej zamiary wobec Ciebie. Jego, jej zamiary wobec Ciebie. Na miesiąc marzec. Jego, jej zamiary wobec Ciebie na miesiąc marzec. Jego, jej zamiary wobec Ciebie na miesiąc marzec. Jego, jej zamiary wobec Ciebie. Zwizualizuj tę osobę, poczuj, przypomnij, skoncentruj się na tym człowieku. Jego, jej zamiary Na miesiąc marzec wobec Ciebie. Tutaj w zamiarach myślę, że będzie zdecydowany zwrot akcji. Czyli jeżeli był niezdecydowany, czy jeżeli coś takiego było, że było zawieszone między Wami, to tutaj ta osoba ruszy do Ciebie i to dość żwawo, ostro. Może być tak, że ruszy do Ciebie też, widać tu trochę chociaż te karty, bo słońce, widzicie, jak pięknie świeci, cudowna wiosna. Może być tak, że ruszy do Ciebie no, z pretensjami jakimiś. Może tak być. Może być na Ciebie po prostu o coś wściekły. O co to już Ty wiesz o co. Ale tutaj będzie chciał coś wyjaśniać, będzie chciał dyskutować z Tobą na jakiś temat. O tak, zdecydowanie będzie chciał dyskutować z Tobą. Będzie chciał przegadać pewne sprawy. Ale jest miłość, jest uczucie, jest coś nowego, więc teraz tak, jeżeli spróbujecie się dogadać, nie pożrecie się za przeproszeniem jakoś strasznie, to możecie stworzyć coś całkiem nowego i coś całkiem fajnego. Jest taka szansa. Także w zamiarze tutaj jest rozmowa przede wszystkim, <clears throat> a dopiero gdzieś ewentualnie w następnej kolejności tworzenie jakiejś relacji, ale mam wrażenie, że bez wyjaśnienia sobie pewnych spraw będzie ciężko. Będzie ciężko. Jest do Ciebie przywiązany rzeczywiście, czy Ty do niego, czy oboje do siebie, ale tutaj jeżeli zaszły jakieś nieciekawe historie, to trzeba o tym po prostu porozmawiać. Także nie unikaj kontaktu z nim. Powiedziałabym, jeżeli Ci zależy na tej osobie i rzeczywiście czujesz też, że byłaś dla niego ważna, to nie unikaj rozmowy z nim. Pogadaj z nim. Tutaj może też dochodzić do jakichś plotek, dyskusji i mieszania się osoby trzeciej, nie wiem, czy jakiejś matki czyjejś, czy, no tak bym typowała może matkę, ale może też być, gdybyście razem pracowali, to jakaś szefowa, czy coś takiego, ktoś taki. Także dobrze by było, gdyby tutaj ktoś, ty lub on, gdybyście nie wchodzili w żadne dyskusje z osobami trzecimi, czyli rozwiążcie te problemy sobie sami. Porozmawiajcie sami, rozwiążcie problemy sami. Myślę, że nawet jeżeli teraz, załóżmy, to tak wygląda, że nie macie tego kontaktu, czy coś się tam spierniczyło między wami, to była to tak silna relacja, czy tak silne jakieś między wami połączenie, że siła wyższa nie pozwoli tego tak zostawić i będzie trzeba coś tutaj wyjaśnić. Ok.
Ok. O, odwrotnie. Ok, dobra. To była grupa numer 2, kwarc różowy, kwarc. A teraz będzie grupa numer 3, śliczny Celestyn. Nie wiem, czy widać, on tak potrafi też fajnie mienić się. I Arkanum Tarot. Jakie są jej zamiary względem Ciebie w miesiącu marcu? Poczuj tę osobę, zwizualizuj sobie ją. Skoncentruj się teraz na tym człowieku, na tym osobniku, na tej kobiecie, mężczyźnie, o którą pytasz, w sprawie, która Cię nurtuje. I już patrzymy, co pokaże Arkanum Tarot. Jego, jej zamiary względem Ciebie jeszcze w miesiącu marcu. Jego, jej zamiary względem Ciebie jeszcze w miesiącu marcu. Ja nie wiem, czy to dobrze, że ja się tej kawy tak opiłam, bo mogę mieć problemy ze snem. Słuchajcie też <clears throat> swoich snów, obserwujcie sny. Jeżeli śnią Wam się partnerzy, obserwujcie sny. Dużo one mówią o sytuacji, w jakiej się znajdujecie. Ok, jego, jej zamiary względem Ciebie w miesiącu marcu. Co chcecie karty pokazać? Jego, jej zamiary względem Ciebie w miesiącu marcu. Wszędzie ta komunikacja, widzicie, wychodzi. Komunikacja, szczere rozmowy widocznie, znaczy niewidocznie, ja to wiem, to jest podstawą udanych relacji. Szczerość, szczere rozmowy, mówienie sobie wprost, co czujecie. Jest szansa na nowy początek. On myślę, że, no tak, on myślę, że chciałby po prostu zacząć wszystko od nowa i chciałby ten człowiek dostać jeszcze jedną szansę. Jest trochę zdystansowany, jest trochę taki niepewny, oddalony, ale to dlatego, że nie wie, na czym stoi i nie wie, jak teraz po prostu do ciebie wrócić, jak to teraz ma być. Bo tutaj jest jakaś tęsknota i jest jakiś rodzaj, powiedziałabym, delikatnego cierpienia. Także tutaj w tym asie pentakli no nie ma siły, jest jakiś nowy początek między wami, bo pytamy o was, tak? Czyli on w zamiarze, no myślę, że nie chce się upomnieć o jakieś pieniądze, które mu wisisz, no chociaż też by tak mogło być. Ale raczej tutaj z tym królem pucharowym, który co prawda jest powolny, no jest, bo on tak To jest taki król, który lubi, jak się wokół niego skacze, bym powiedziała bardziej, niż on miałby być skoczny, ale w połączeniu z tym pazikiem mieczowym, to rzeczywiście on, jest szansa, że on wyjdzie z propozycją porozmawiania, bym powiedziała, czy napisze do Ciebie. Także on tu chciałby coś ewidentnie z Tobą nowego wykreować, stworzyć. Jest szansa, że wyjdzie z ograniczeń. Jeżeli on się gdzieś w ograniczeniach zasiedział, to wyjdzie z ograniczeń i to może wyjść z całkiem sporym impetem. O tak. Mogą go emocje ponieść. Ja nie wiem, dziewczyny, co wy zrobiłyście tym facetom, że oni są tacy nerwowi, ale dobrze, to niech oni walczą, niech oni wychodzą do was, to niech oni was śledzą po tych mediach społecznościowych, chociaż oczywiście śledzimy się wszyscy wzajemnie, no taki urok tych czasów. Także jego ponoszą emocje i w zamiarze ma może nawet troszeczkę chęć wygarnięcia ci. No tutaj jest też silny aspekt seksualny, także jeżeli już dojdzie do jakiegoś spotkania, to mam wrażenie, że będzie miał ochotę zaciągnąć cię po prostu do łóżka. <coughs> Lub oboje się do tego łóżka zaciągniecie, ale mówimy teraz o jego zamiarach względem ciebie. Także no, on tutaj będzie cię uwodził, będzie troszeczkę tak, no, może manipulować słowami, żeby wypaść jak najlepiej w twoich oczach. Będzie chciał ci zaimponować czymś, może też swoją, przepraszam, pałką, <laughs> bo jednak, proszę bardzo, jest tutaj ten rycerz. Nie widać? Widać, nie widać, bo nie zapaliłam światła sztucznego. Jadę tylko na naturze dzisiaj i świecach. Także swoją pałeczką może chcieć błyskać od czasu do czasu. Jeżeli był zablokowany w jakikolwiek sposób, czy ty go zablokowałaś, czy on gdzieś siedział w swoich ograniczeniach, swoich jakichś przyzwyczajeniach, gdyby to był jakiś, załóżmy, stary kawaler, czy coś takiego. Jezu, przepraszam, nie chcę nikogo urazić oczywiście, ale chcę, żebyście zrozumiały, o co chodzi. To on, mam wrażenie, podjął decyzję, że on chce ruszyć do przodu, on chce się gdzieś już wydostać z czegoś i ja myślę, że mu się to uda. Także on w zamiarze ma tutaj, przynajmniej według kart, gdzieś wyjść do ciebie, gdzieś tutaj wyskoczyć z czymś może. No trzeba uważać na emocje, bo może być też emocjonalny, no ale mówię, to mogą być emocje, które się przełożą na sytuację łóżkową, tak? U Was. Także ciekawa energia, jest szansa na nowy początek, tylko trzeba tutaj jeszcze chwilę, podejrzewam, poczekać, aż on Przełamie się, no i ruszy. Wsiądzie na tego konia i ruszy w Twoją stronę. Aż wyzwoli trochę właśnie tego diabełka, bo dla mnie diabeł nie zawsze jest taki negatywny, jak niektórzy go postrzegają. Czasami właśnie ta energia tego diabełka jest potrzebna, żeby gdzieś właśnie coś się na przykład zmieniło. Więc będzie pisał. No jeżeli nie chcesz, żeby pisał, czy jeżeli się bronisz ty przed nim, no to tutaj zwichruje ci spokój. Tak, może. Może zmierzwić twój uporządkowany już jakiś tryb życia. Wprowadzić chaos w takim kontekście, że wrócą ci wspomnienia, wrócą ci wspomnienia wasze erotyczne, to silne przyciąganie, namiętność, która między wami była. Możesz poczuć, że znowu jej pragniesz. Jeżeli to była osoba toksyczna, oczywiście zastanów się, no ale mam wrażenie, że tutaj, no co, no możesz nie wytrzymać, tak? I wymiękniesz. I do tego łóżka przynajmniej wskoczysz. Ale jeżeli był aż tak toksyczny, że już go naprawdę nie chciałeś, to wskocz i wyskocz. Może chociaż tak spróbować zrobić. I żadnego niańczenia, tak? Żadnego niańczenia, dziewczyny. Nie ma niańczenia facetów. Faceci to są dorośli ludzie, którzy sami potrafią o siebie zadbać, a my nie jesteśmy ich matkami. Także trzymajcie się, kochani, kochane. Życzę Wam wszystkiego cudownego, dobrego, najlepszego. I oczywiście zapraszam do czego? Do wszystkiego, do kontaktu, do tego wszystkiego, o czym już mówiłam. A przede wszystkim zapraszam Was do tego, żebyście były szczęśliwe. Pa, ciao, do zobaczenia.